Tak żyje w więzieniu Mariusz Kamiński. Nawet tam nie mógł się powstrzymać. Sprawa aresztowania Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego jest bez wątpienia najgorętszą w ostatnim czasie. Wiele mówi się zwłaszcza o drugim z polityków, który doświadczać ma dotkliwych konsekwencji prowadzonego strajku głodowego. Głos w tej sprawie zabrał ostatnio poseł PiS Jarosław Sellin, decydując się na ujawnienie zaskakującej rzeczy. Myślnik. Ma pewną słabość, powiedział o koledze, zdradzając, że Kamińskiemu udało się uzyskać zgodę na drobne przywileje. Jarosław Sellin zabrał głos w sprawie stanu Mariusza Kamińskiego. To już ponad tydzień, odkąd Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik trafili w ręce wymiaru sprawiedliwości. Byli szefowie C B A zostali aresztowani podczas wizyty w Pałacu Prezydenckim, w którym, jak wskazują media, planowali spędzić aż dwa dni. jedenastego stycznia mieli opuścić krakowskie przedmieście i udać się na protest pod Sejmem. Tego dnia byli już jednak za kratkami. Maciej Wąsik przebywa obecnie w zakładzie karnym w Przytułach Starych pod Ostrołęką, a jego dawny szef w Radomiu, gdzie regularnie odbywają się manifestacje. Obaj podjęli decyzję o strajku głodowym w geście braku zgody na ich skazanie i osadzenie, przy czym Mariusz Kamiński znosi to ponoć bardzo ciężko. Mówili o tym między innymi jego żona, poseł Marek Suski i prezydent Andrzej Duda. Teraz o sytuacji byłego szefa M S W I A wypowiedział się partyjny kolega Jarosław Sellin. Mariusz Kamiński może liczyć na przywilej. Niepokojące doniesienia na temat stanu zdrowia Mariusza Kamińskiego martwią wszystkich, a zwłaszcza jego przyjaciół. Ci pewni są jednak, że mimo wielu trudności, polityk nie podda się i będzie kontynuował protest. Wiadomo, że całe życie jest wojownikiem o dobre życie i jedyny instrument walki o sprawiedliwość, jaki mu pozostał, to ten strajk głodowy. Więc on z tego nie zrezygnuje, podkreślił Jarosław Sellin.
Poseł PiS nie ukrywa, że kondycja Mariusza Kamińskiego podupadła, ale władze zakładu karnego zezwoliły mu na noszenie własnych ubrań i branie własnych leków. Poza tym, osadzony może liczyć na jeszcze inny przywilej. Może palić papierosy, bo ma pewną słabość. Ma też dostarczane zgrzewki wody, nie musi korzystać z wody z kranu, przekazał Sellin. Sellin o Hołowni w sprawie Mariusza Kamińskiego będzie się tłumaczył przed prokuraturą. Dziennikarz portalu gazeta kropka p l zapytał byłego wiceministra kultury także o to, jak skomentuje ruch marszałka Sejmu, który oświadczył, że mandaty Kamińskiego i Wąsika, wbrew orzeczeniu niektórych sędziów S N, są wygaszone. Sellin, bez większego zawahania, stwierdził, że Szymon Hołownia będzie się tłumaczył przed prokuraturą. Wniosek w sprawie złamania prawa już wczoraj złożyliśmy. Tam jest paragraf, który grozi mu więzieniem od dwóch do dziesięciu lat, poinformował. Jeśli chodzi o decyzję prezydenta w sprawie uruchomienia procedury ułaskawieniowej, Jarosław Sellin jest pewien, iż w sytuacji granicznej Andrzej Duda zachowa się właściwie i do tragedii nie dopuści.